Rynek kolejowych intermodalnych przewozów kontenerowych jest coraz bardziej popularny. Widoczne to było już w 2015 roku, choć jeszcze nie w takim stopniu jak dziś po latach. Nadzieję wówczas pokładano m.in. w licznych modernizacjach infrastruktury kolejowej, co w dużej mierze udało się przeprowadzić. Modernizacje te wpłynęły z jednej strony na większą konkurencyjność, a z drugiej na prędkość transportu kontenerów koleją. I faktycznie pociągi takie jeżdżą szybciej od innych towarowych. To przekłada się na coraz lepszą atrakcyjność kolejowego transportu intermodalnego. Czym jest taki transport? To przewóz ładunków z wykorzystaniem co najmniej dwóch różnych środków transportu, takich jak kolej, statek, samolot czy samochód w jednej i tej samej jednostce ładunkowej na jednej trasie. Transport intermodalny ma wiele zalet. Wysoka ładowność, ekonomiczność, niezawodność, niski wpływ na środowisko, bezpieczeństwo i niezależność od korków. To też obecnie wśród przewozów towarowych to niewątpliwie najbardziej atrakcyjna forma transportu. Rozwój konteneryzacji sprawił, że możliwe było połączenie różnych gałęzi transportu pod względem stosowanych w przewozach rozwiązań technicznych, technologicznych i organizacyjnych. Dzięki kontenerom zmieniło się oblicze niemal wszystkich uczestników obsługi przewozowej i całej logistyki. Współcześnie coraz bardziej rozbudowana infrastruktura transportowa na kolei, składająca się z terminali, ramp ładunkowych i różnych urządzeń, ma charakter kompleksowy, będąc dostosowana do wszystkich rodzajów transportu.
W kontenerach przewozi się w zasadzie większość towarów, co przyczynia się do dużych korzyści z tego rodzaju transportu. Załadowcy mogą obniżać koszty transportu, oszczędzać na opakowaniach i stawkach ubezpieczeniowych. Mogą zmniejszać ryzyko uszkodzenia lub utraty ładunku, minimalizować czas dostaw oraz poprawiać ich terminowość. Przewoźnicy skracają dzięki temu czas postoju środków transportowych w punktach, ponoszą mniejsze koszty związane z odpowiedzialnością za uszkodzony towar i angażują do obsługi ładunku mniejszą liczbę bardziej wydajnych środków transportu. Co wpływa na sukces kontenerów w przewozach międzynarodowych? Przede wszystkim ich pojemność, cechy konstrukcyjne, uniwersalność i popularność w obrotach międzynarodowych, zwłaszcza przez transport morski. To kontenery przyniosły użytkownikom terminali przyspieszenie operacji przeładunkowych, poprawę bezpieczeństwa ładunków, rozwój infrastruktury dla obsługi kontenerów oraz efektywne rozwiązania logistyczne. Sukces konteneryzacji ma związek ze znormalizowaniem w 1968 roku na całym świecie parametrów technicznych kontenerów przez Międzynarodową Organizację Standaryzacyjną. Kontenery są urządzeniami przeznaczonymi do transportu z zapewnieniem odpowiedniej wytrzymałości, możliwością wielokrotnego użytkowania i wyposażenia w urządzenia ułatwiające manipulację podczas przeładunku. Od początku rozwoju konteneryzacji w latach 60. XX wieku zmieniło się praktycznie wszystko. Technologia przewozu ładunków, standardy techniczne, konstrukcyjne i sam charakter przewozów. Jednak w Polsce rozwój przewozów kontenerowych przebiega z pewnym opóźnieniem wobec krajów zachodnich, choć obecnie można już mówić o pewnej dynamice, lepszej niż w ostatnich latach. Do przewozów kontenerów koleją używa się wagonów platform, które są najpopularniejsze wśród tego typu transportu. Wagony mają stalową konstrukcję ramową, opartą na dwóch lub czterech osiach oraz wyposażoną w odpowiednią ilość czopów do mocowania kontenerów lub nadwozi wymiennych. Kontenery są przeładowywane na wagony w technologii pionowej specjalnymi urządzeniami. Branie pod uwagę ochrony środowiska ma ścisły związek z możliwie jak największym odciążeniem dróg kołowych i skierowaniem jak największej ilości ładunków kontenerowych na linie kolejowe. Jeżeli odbiorca dysponuje odpowiednią infrastrukturą logistyczną, możliwe jest całkowite zrezygnowanie z przewozu drogowego. W innych przypadkach dąży się do tego, by dowóz samochodem ciężarowym był końcowym, najkrótszym elementem połączenia. W transporcie kontenerów koleją postrzegano w ostatnich latach alternatywę dla transportu morskiego. Zwłaszcza jak uruchomiono pierwsze połączenia kolejowe transportu kontenerów z Chin do Polski.
Przewozy kontenerów tą drogą trwały co prawda tylko od 10 do 14 dni, ale były droższe od transportów morskich. Jednak tańsze nawet o połowę od lotniczych. Zatem transport kontenerami koleją jest dość szybki i mniej narażony na ewentualne ryzyko zniszczenia towarów. Rzadko mamy tutaj do czynienia z kradzieżami, wypadkami czy pożarami. Zaletą jest też odporność na warunki atmosferyczne. Stosowanie nowoczesnych kontenerów ogranicza ryzyko wpływu wilgoci czy wysokiej temperatury na towar. Jednak wśród wad jest dynamika ciągle zmieniających się stawek, niewielki wpływ zamawiającego na trasę przewozu, uzależnienie od państwowej infrastruktury czy możliwe problemy związane na przykład z zamknięciem granic. Również transport morski nie jest, mimo że tańszy, pozbawiony wad. Każdego roku na oceanach ginie od 1 do 2 tysięcy kontenerów, które wypadają za burtę z powodu sztormów, niewłaściwego mocowania lub kolizji. Niektóre toną od razu, ale te wypełnione lekkimi ładunkami mogą przez lata dryfować na powierzchni oceanu, stwarzając zagrożenie.
W rozwoju konteneryzacji można wydzielić cztery etapy. Pierwszy to okres początkowych prób zastosowania urządzeń przypominających kontenery do 1955 roku, od którego datuje się rozwój tej formy przewozów na szerszą skalę. Drugi etap obejmuje lata 1956-1966, kiedy powolny rozwój konteneryzacji ewoluował do gwałtownej eksplozji tego zjawiska w skali światowej. Trzeci etap to okres od 1967 roku do końca lat 80. XX wieku. Za datę początkową tego etapu przyjęto rok, w którym w transporcie światowym pojawiły się i zaczęły odgrywać coraz większą rolę wielkie kontenery konstruowane zgodnie ze standardami ISO. I wreszcie czwarty etap obejmujący początek lat 90. XX wieku do czasów współczesnych, kiedy widoczny jest dalszy intensywny wzrost międzynarodowych przewozów ładunków konteneryzowanych.
Od skórzanych worków i glinianych amfor starożytnych Greków, służących jako pierwsze jednostki ładunkowe, poprzez drewniane skrzynie i żelazne pojemniki wprowadzane na kolejach, stosowanie pierwszych kontenerów przed 1914 rokiem, próby obniżenia kosztów operacji przeładunkowych, próby przewozów kontenerowych w Niemczech i USA, rozszerzanie asortymentu przewożonego w kontenerach, powołanie w 1933 roku Międzynarodowego Biura Kontenerów, przyspieszanie wymiany towarowej w latach 50. i 60., usystematyzowanie rozmiarów i typów kontenerów w latach 70. i 80. oraz normalizację standardów w latach 90.
Do chwili obecnej przewozy kontenerowe koleją stanowią istotny wolumen współczesnego transportu. Przeprowadzona pod koniec XX wieku standaryzacja kontenerów miała przede wszystkim na celu zoptymalizowanie procesów logistycznych. Jednak wyznaczone wtedy normy nie zawsze mogły pozwolić na pełne wykorzystanie stosowanych w praktyce pojemników. Z czasem istotną kwestią stała się wytrzymałość kontenerów, które musiały być odporne na oddziaływanie różnych obciążeń. Szerszym problemem zaś stała się globalizacja na rynku kontenerów, pociągająca za sobą ograniczenie liczby osób zatrudnionych w punktach transportowych oraz wymuszenie na armatorach i operatorach terminali kontenerowych dysponowania parkiem kontenerów i sprzętu o standardowych parametrach ISO. Miały być one dostosowane pod względem wielkości, typu i rodzaju do spełniania różnych wymogów odnośnie przewozu określonych ładunków. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat przewozy kontenerowe koleją rosną i, co optymistyczne, zmalała średnia cena za dostęp do infrastruktury. A to pozwalało przewoźnikom kolejowym i spedytorom na oferowanie bardziej atrakcyjnych ofert w porównaniu do transportu drogowego. Jednak tabor kolejowy służący do realizacji przewozów intermodalnych w Polsce jest w dużym stopniu wyeksploatowany. W ostatnich latach wagony do takich przewozów stanowiły zaledwie 5% parku taborowego. Z ogólnej liczby wagonów platform do przewozu kontenerów 61,2% stanowiły wagony uniwersalne do transportu kontenerów i innych ładunków. Kolejne ponad 20% to wagony platformy do przewozu tylko kontenerów, a ponad 18% to platformy do transportu kombinowanego, czyli przewozu kontenerów, naczep i nadwozi wymiennych. Wagony platformy wykorzystywane do przewozu kontenerów, w zależności od typu, dostosowane są do ruchu z prędkością od 100 do 120 km na godzinę. Do prędkości maksymalnej 120 km na godzinę dostosowanych jest 22% tych wagonów w eksploatacji. Przeciętny wiek wagonów wykorzystywanych do przewozów intermodalnych wynosi około 30 lat. Najliczniejsze są uniwersalne wagony platformy typu SGS, stanowiące mniej więcej połowę czynnego parku taborowego, a ich średni wiek to ponad 42 lata. W ostatnich latach intermodalni przewoźnicy towarowi dysponowali ponad 3,5 tysiącami lokomotyw elektrycznych i spalinowych, a średni wiek tych pojazdów wynosił ponad 37 lat. Nadawcy ładunków na ogół nie są w stanie zaakceptować korzystanie z terminalu położonego w odległości do 80 km, ale przeważnie wybiera się terminale, które ulokowane są nie dalej niż 40 km od miejsca nadania ładunku. Przy czym zasięg terminalowych odwozów samochodowych nie powinien przekraczać 100 km, a w przypadku terminali morskich 150 km.
Jeśli przedsiębiorcy muszą pokonywać dużą odległość, aby skorzystać z usług intermodalnych, nie będą skłonni do korzystania z nich. Odległość ta nie powinna w praktyce przekraczać od 40 do 80 km. W Polsce najlepszą dostępność do terminali ma województwo śląskie i rejony wokół największych aglomeracji, takich jak Poznań, Warszawa, Wrocław, Łódź i Trójmiasto oraz pas pomiędzy Górnym Śląskiem a Łodzią. Najsłabszą dostępność ma zaś Polska północno-wschodnia, gdzie spora część obszaru województw podlaskiego i warmińsko-mazurskiego położona była w odległości przekraczającej 150 km od najbliższego terminalu. Podobnie było na Pomorzu Środkowym, we wschodniej części województwa zachodniopomorskiego i zachodniej pomorskiego. Słabą dostępnością charakteryzuje się też województwo kujawsko-pomorskie, rejon Kalisza, obszar między Kielcami i Radomiem, południowo-zachodnia część Polski obejmująca Żary i Żagań, a także tereny podgórskie i górskie w Karpatach, a zwłaszcza Bieszczady. Przy sprawnie działających przewozach kontenerowych terminale intermodalne powinny znajdować się w każdym regionie. Problemem polskiej kolei jest ograniczona zdolność przepustowa, dotykająca podobnie jak na zachodzie przewoźników towarowych. Przekłada się ona na niską średnią prędkość pociągów towarowych i ich opóźnienia. Z tych głównie powodów nie poprawia się ani oferta przewoźników, ani rentowność operacyjna. Polska infrastruktura kolejowa jest przeciążona oraz nieprzygotowana na znaczny wzrost ruchu towarowego. Zatem polską sieć kolejową charakteryzują liczne wąskie gardła, mała prędkość i niska punktualność pociągów towarowych. Wydaje się, że niezłym pomysłem na poprawę przepustowości sieci kolejowej w kontekście przewozów kontenerowych jest rozdzielenie ruchu pasażerskiego od towarowego oraz budowa linii kolejowych tylko dla przewozów towarowych. O ile takie rozwiązanie jest skuteczne, to możliwe wyjątkowo, w stosunkowo rzadkich przypadkach. Ma też uzasadnienie ekonomiczne i techniczne. Linie przeznaczone dla ruchu pasażerskiego i towarowego mają różne parametry. Transport kontenerowy koleją są to przewozy całopociągowe prowadzone całymi składami wagonów z punktu nadania do punktu odbioru bez rozłączania pociągu. Korzyścią jest możliwość jednorazowego przewozu dużych ilości towarów, ale konieczne jest dysponowanie odpowiednią infrastrukturą z terminalami ładunkowymi, rampami, powierzchniami magazynowymi, instalacjami do prac ładunkowych i bocznicami, których też jest za mało.
Na przestrzeni ostatnich lat istniało w Polsce około 800 bocznic, a na 1000 km linii kolejowych przypadały 43 bocznice.
Rozwój kolejowego transportu intermodalnego wymaga odpowiedniej infrastruktury. Centralne położenie Polski sprawia, że ma ona istotne znaczenie komunikacyjne w Europie. Przez Polskę przebiegają główne kolejowe korytarze towarowe z Europy Zachodniej w kierunku Azji oraz z Europy Północnej do Morza Śródziemnego. Istotne znaczenie ma również dostęp do Morza Bałtyckiego i związane z tym możliwości przewozu towarów z głównych portów polskich Gdańska, Gdyni, Szczecina i Świnoujścia. Wszystkie ujęte zostały w sieci bazowej TEN-T wraz ze szlakami kolejowymi, drogowymi, rzecznymi i morskimi, portami oraz terminalami. Ogółem w Polsce do sieci TEN-T zaliczono ponad 7700 km linii kolejowych. Integralnym elementem jej sieci bazowej są kolejowe korytarze towarowe, mające na celu zwiększenie atrakcyjności głównie transportu kolejowego wobec innych typów transportu, głównie drogowego. W granicach Polski najważniejszymi dla transportu kolejowego intermodalnego są trzy kolejowe korytarze towarowe. Pierwszy z nich to RFC5, Morze Bałtyckie, Morze Adriatyckie. Zaczyna się w Gdyni i przebiega przez Tczew, Bydgoszcz, Warszawę, Katowice, Ostrawę, Wiedeń i Triest do Rawenny. Drugi to RFC8, Morze Północne, Morze Bałtyckie, który łączy Bremerhaven, Amsterdam, Rotterdam, Antwerpię przez Berlin, Warszawę i Terespol z Kownem na Litwie. Tu głównie wozi się towary z Chin do Europy Zachodniej. Trzeci korytarz to RFC 11, bursztynowy tak zwany. Łączy on południowo-wschodnią Polskę, Szwecję, Węgry i Słowenię z granicą białoruską w Terespolu, przebiegający przez Budapeszt, Bratysławę, Ljubljanę oraz centra przemysłowe w okolicach Krakowa, Katowic, Warszawy, Koszyc i Miszkolca.
Najwięcej terminali ładunkowych w Europie mają Niemcy, Francja i Szwecja. W Polsce działa ich około 50, w tym 6 morskich. Około 60% lądowych znajduje się wzdłuż głównych korytarzy transportowych sieci kolejowej TEN-T, przebiegających przez Polskę.
Największą przepustowość oferują terminale lądowe w województwie łódzkim położone na przecięciu wszystkich trzech korytarzy transportowych. Terminale morskie dominują pod względem przepustowości nad lądowymi z 47% udziałem w rynku. Struktura własności terminali intermodalnych lądowych jest jednak mocno rozproszona. Mimo różnych problemów, które wymagają dopracowania, przewozy kontenerowe w Polsce mają się coraz lepiej. Obecnie rosnący wolumen ładunków jest widoczny głównie między Chinami a Europą. W 2024 roku w Polsce udział transportów międzynarodowych w całkowitej pracy przewozowej wynosił około 44%, a przewozy intermodalne stanowią kilkanaście procent całej pracy przewozowej koleją. W tym samym roku transport pociągami towarów w kontenerach z Chin do Europy wzrósł o 131% w porównaniu z rokiem 2023. Przeciętny czas przewozu wynosił ponad 9,5 dnia, czyli realne stało się założenie o pokonywaniu przez pociąg dystansu 1300 km dziennie. 5 lat wcześniej było to niewiele ponad 1000 km. Ogółem w skali roku Chiny uruchamiają co najmniej 17 tysięcy pociągów kontenerowych. W przewozach tego typu dominował w ostatnich latach transport towarów z Chin do Polski, do Niemiec, Belgii, Holandii i na Węgry. Jednak Chiny już nie są największym partnerem handlowym Niemiec. Najwięcej kontenerów przeładowuje się w portach morskich i terminalach na granicy wschodniej. W kontenerach przewozi się pociągami produkty spożywcze, przemysłowe, wyroby z drewna, ze stali oraz produkty konsumenckie i płynne. Kontenery transportowe mogą być wykorzystywane do przewozu niemal wszystkich rodzajów towarów, które są odpowiednio zapakowane i zabezpieczone. Pojemność kontenera mierzy się jako TEU, co odpowiada jednostce miary w transporcie równej objętości standardowego kontenera o długości 20 stóp. Od 2022 roku ma miejsce wydłużanie się przewozów do 345 km, co jest efektem zmiany kierunków przewozów po wybuchu wojny w Ukrainie. Zjawisko to dotyczy całego transportu kolejowego, a transport kontenerowy odznacza się zdecydowanie dłuższą średnią odległością przewozu. Oszacowano, że około 3/4 przewozów intermodalnych w Polsce ma charakter międzynarodowy, co wpływa na ich wydłużenie. Rozwój transportu kontenerowego w najbliższych latach jest bardzo istotny dla całego systemu transportowego. Jednak by mógł on nastąpić, należy poprawić stan infrastruktury kolejowej oraz zbalansować stawki za dostęp do niej.
Dlatego w ostatnich latach na terenie prawie całego kraju przeprowadzono liczne modernizacje linii kolejowych, co świadczy o większych możliwościach transportu kolejowego. Prawdopodobnie niedługo już rozwój transportu kontenerowego będzie jeszcze bardziej widoczny, a przewozy będą rosły. Z tym rozwojem nastąpi również rozwój gospodarczy Polski. Niski poziom wykorzystania intermodalności przed laty zniechęcał przewoźników z innych krajów europejskich do korzystania z usług polskich operatorów logistycznych. Jednak dążenia do zwiększenia tego rodzaju przewozów są bardzo istotne dla polskiego transportu. Chodzi tu przede wszystkim o alternatywę dla transportu samochodowego, podniesienie bezpieczeństwa przewozu, ale również o wzrost gospodarczy Polski.